Dzień dobry, będzie też kontynuować Widzimy się, odwiedzanie różnych miejscowości w, w Polsce. Pan ma takie swoje ulubione miejscowości?
Tak, zawsze byłem fanem tego rodzaju wycieczek i spotkań i już od dawna mówiłem o tym, że powinniśmy się wybierać spoza Warszawy, nie być tutaj w tej szklanej kuli zamkniętej w Warszawie, w Warszawce czy w Krakówku, w tych miejscach, które są znane i takie oczywiste. Ja sam pochodzę z pod Krakowa, z bardzo dużej miejscowości, ale wioski, więc znam ten ból i mam upodobanie także do polskiej przyrody i natury. Polska jest piękna, ma wiele do zaoferowania. I my, a poza tym te miejscowości są warte pokazania, bo tam są ciekawi ludzie i mają ciekawe inicjatywy. Naprawdę można tam znaleźć perełki, o których na co dzień zapominamy jakby. Natomiast to też jest szansa, żeby, żeby się ludziom pokazać, przybliżyć, przyjechać do nich. To może banalne, ale bardzo ważne, bardzo ważna funkcja, nawet jeżeli ktoś po prostu chce sobie zrobić kilka zdjęć, ale, albo też zobaczyć, jak ta redakcja pracuje, jak ten zespół y, wygląda. Y, Byliśmy w Andrychowie, byliśmy w, w Kościerzynie. No, moje ulubione małe miejscowości? Hmm. Gdybym miał teraz wymienić, to niewiele mi przyjdzie do głowy, ale może bym powiedział Dębica, na przykład, bardzo interesujące, Krosno, Gorlice. Gorlice są wspaniałe, interesujące, świetne miasto, fajne. Nowy Sącz, wow, jakie mam wspomnienia z Nowego Sącza, Klub Absolwent, <clears throat> tak się to nazywało. Dawne dzieje, lata dziewięćdziesiąte. Nowy Sącz nie jest taki mały, ale jednak miasto inne niż wojewódzkie. Dużo fajnych miejscowości jest na Dolnym Śląsku. Bystrzyca, znakomita. Prawie na końcu Polski, ale jednak warto tam się znaleźć. Albo samo Kłodzko też, ze swoją historią i twierdzą, która góruje nad miastem. No więc jest tego dużo, bardzo, bardzo dużo. Sytuacja finansowa zmieniła się drastycznie, dramatycznie dla nas wszystkich, więc te wyjazdy, które kiedyś, pamiętam, zdarzały się, Włochy, Austria, teraz są jakieś trudne, trudniejsze do przeprowadzenia. Ten kryzys jakoś dotyka nas, no mnie w sposób, w sposób dosłowny i, i bardzo mocny. Więc nie można sobie pozwolić na, na wiele.
Myśmy pojechali do Zakopanego w, w, w styczniu na taki wydłużony weekend jeszcze w, przed feriami. Pretekstem był koncert Grzegorza Turnaua w Nosalowym Dworze w czwartek wieczorem, wspaniały, cudowny. A ja bardzo cenię pana Grzegorza, a Patty jest wielbicielką Grzegorza od siódmego roku życia, a Staszek już zna teksty różne, Księżyc w misce, liryka, liryka, trudna metafizyka i tak dalej, i tak dalej. Więc to było fajne dla nas duchowe przeżycie, przeżycie i też skorzystaliśmy z, z możliwości narciarskich. Drogo, drogo jak nie wiem co, ale jednak czego się nie robi.